Na to, że i tak ja to muszę zrobić, bo co? Bo Tian nie chce mnie kręcić. Tian idzie robić to słowo na K.
I have 6 pieces. Right now I have
I nie jest to kromka bynajmniej. To wszystko miała na sobie dziewczyna.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sześć ciuchów, bo tak wieje, jak się jedzie, że to totalna masakra. A to nasz nowy obóz pod Carrefourem w Moulins. Przejechaliśmy tylko 40 km. Tianka, it's very useful! Come. It's very useful! It can be very, very useful. Take it, put to the right place. No, a wszystko wygląda tak, jak wygląda, dlategoż, iż po raz pierwszy trzeba było otworzyć motor. A to nie z jego winy, tylko stało się coś, co naturalnie się od czasu do czasu dzieje. Jak jest duży deszcz, przez który przyjeżdżaliśmy przez ostatnie 3 dni, a mianowicie przemokła nam świeca albo coś innego ją zalało, no nie wiem.
I can really make this plastic bag use.
W każdym razie otwarłem wszystko, wyciągnąłem wszystko, wyciągnąłem świecę i teraz co? I teraz odpala, zaraz wam pokażę. Hold it! I like to show them that it can work right now. No.
I show you something. This is how he wear his belt. Oh my gosh, yes. This is a man? What the?
Dawaj. To moja kamera. Idź robić tą kupę, którą masz robić od dawien dawna. Kupa, kupa, idź robić kupę. Kochanie.